Niebo było ciężkie. Milczało, jakby coś ukrywało. A potem zaczęło płakać. Pierwsza kropla spadła na mój policzek. Nie była zimna. Była prawdziwa. Jakby chciała mi coś powiedzieć. Spojrzałam w górę. W chmurach nie było gniewu. Był żal, tęsknota. Cisza, która mówi więcej niż tysiąc słów. Ziemia chłonęła łzy nieba, a ja chłonęłam prawdę. Nie muszę być silna cały czas. Nie muszę rozumieć wszystkiego. Wystarczy, że jestem, że czuję, że słucham. Bo czasem to właśnie łzy przynoszą światło. Przebudzenie nie zawsze krzyczy, czasem szepcze. A dziś niebo szepnęło do mnie: jesteś gotowa.